Dziś mam dla Ciebie genialny przepis na papkę z miodu i wrotyczu na pasożyty. To naturalny środek, który pomoże zwalczyć pasożyty, zwłaszcza te w układzie pokarmowym. Czego potrzebujesz? Jedną łyżeczkę miodu i jedną łyżeczkę wrotyczu. Może być świeży albo suszony. Ja użyłam takiego lekko wysuszonego. I teraz tak, kwiaty wrotyczu można posiekać, zmielić albo po prostu zmiażdżyć w moździerzu, tak jak zrobiłam to ja. I teraz takie zmielone kwiaty łączymy z jedną łyżeczką miodu. Opcjonalnie można dodać jedną łyżeczkę letniej wody dla łatwiejszego wymieszania, jeśli mieszanka okaże się zbyt gęsta. Dlaczego takie połączenie? Wrotycz zawiera substancję, zwłaszcza tujon, która działa toksycznie na pasożyty jelitowe, takie jak glisty, owsiki czy tasiemce. Wspomaga oczyszczanie całego organizmu i wspiera układ pokarmowy. Natomiast miód działa przeciwbakteryjnie, wspiera układ odpornościowy i neutralizuje gorzki smak wrotyczu. Dawkowanie wrzucam w opisie, ale pamiętaj, że wrotycz to naprawdę silne zioło i trzeba z nim uważać. A jak działa tujon zawarty w wrotyczu? Atakuje układ nerwowy pasożytów, powodując ich dezorientację, osłabienie, a w końcu paraliż. Pasożyty tracą zdolność do poruszania się i przyczepiania się do jelit, co umożliwia ich wydalenie z organizmu. Na zdrówko!